Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie makaron bardzo szybki, bardzo smaczny i naprawdę nie będzie potrzeba wielu produktów. A więc zaczynamy, bo woda już się gotuje w garnku, więc wsypiemy makaron. Wrzucę również łyżeczkę soli. Przemieszam, żeby nie przykleił, czy nie przywarł do dna. Makaron niech się nam gotuje. To potrwa, nie wiem, około dziesięciu do dwunastu minut maksymalnie. On musi być lekko al dente, taki na ząb. Dobra, a teraz pokroję tak. Marchewkę, jedną czerwoną paprykę i trochę cukinii. No i oczywiście mam też czosnek. Najpierw pokroję marchewkę. Będę kroił w drobną kostkę. Teraz cukinię. Myślę, że połowa jednej takiej niewielkiej wystarczy. W zależności oczywiście od tego, ile mamy tego makaronu. Jeżeli robimy dla całej rodziny, a jest nas dużo, no to wtedy całą proponuję pokroić. I również kro- będę kroił w kostkę. Następnie czerwoną paprykę. Wydaje mi się, że również cała mi nie będzie potrzebna. I teraz posiekam jeszcze czosnek. W tym przepisie nie jest przewidziany ani ser, ani nie jest przewidziana cebula. Tylko to, co tu widzimy. I za chwileczkę, jak się makaron ugotuje, będziemy działać dalej. Makaron ugotowany, więc go teraz wyjmujemy z garnka, ale nie przelewamy zimną wodą.
Jak zostanie trochę wody, to bardzo dobrze. Będzie gęściejszy sos. Gotowe. Garnek również nie będzie mi już potrzebny. Gdzieś go tutaj postawimy. A tu wstawiam patelnię. Na podgrzaną patelnię wlewam trochę oleju. Ale nie za dużo. I będziemy podsmażać najpierw marchewkę. Po chwili dorzucam paprykę. Następnie cukinię. Podsmażał będę dosłownie kilka minut. Warzywa również, one nie mogą być, wiecie, przesmażone, nie mogą być ciapowate. One muszą być też takie jak makaron, lekko al dente. I na samym końcu wrzucam czosnek. Niczym w tej chwili nie przyprawiam. Przyprawimy później sos. Jak pięknie teraz pachnie czosnek i smażymy krótko. Chodzi o to, żeby czosnek nam nie zczarniał, żeby się nie spalił, żeby nie był później gorzki. On ma być podsmażony i ma dać piękny aromat. Gotowe. I przesypuję wszystko do miseczki. Następnie na patelnię wrzucam łyżkę masła. I wsypuję taką czubatą łyżkę mąki. Jak będzie za mało, to dołożymy. I dokładnie rozprowadzamy. I pamiętajmy, ogień musi być bardzo malutki.
Podsmażamy dosłownie kilka chwil. Musi wyglądać mniej więcej tak jak tutaj. I wlewamy stopniowo mleko. Pamiętajmy, że ten sos, on zaczyna gęstnieć w momencie, kiedy wszystko zaczyna wrzeć. Dlatego wlewam mleko stopniowo, żeby kontrolować po prostu gęstość. Teraz przyprawię. Oczywiście świeżo roztartym czarnym pieprzem, sól, płatki chili. Musi być pikantne, to musi mieć charakter. Sos zrobił się naprawdę kremowy i bez dodatku sera. I o to właśnie chodzi. Chociaż y, ja osobiście uwielbiam żółty ser i ja bym tutaj garstkę wrzucił, ale dzisiaj to jest y, gotowane bez sera. Sos zaczyna delikatnie bulgotać, więc czas wrzucić warzywa. Garść szpinaku. Przemieszajmy. Zrobiło się bardzo kolorowo. Jeżeli jest za gęste, tak jak wspominałem, mam tutaj jeszcze troszeczkę mleka, chociaż nie jest aż to tak bardzo potrzebne, bo ta potrawa musi być gęsta, ona musi być kremowa. Zobaczcie, jak to pięknie teraz wygląda. I wrzucamy makaron. Razem z tą wodą, bo ta woda jeszcze zagęści nam makaron. Zobaczcie, jak to wygląda apetycznie teraz. Coś fantastycznego. Podgrzeję to dosłownie kilka chwil i będę podawał. No i gotowe. Więc nakładamy i próbujemy. Wygląda to naprawdę apetycznie.
Mm. Smakuje obłędnie. Mm. Jest pikantny, jest kremowy, bardzo delikatny, bardzo szybki i bardzo tani. Wow. Rewelacja. Mm. To chili robi tu robotę. Naprawdę aż zabrakło mi słów. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i róbmy sobie takie proste frykasy, bo naprawdę warto. Drogo nie kosztują, a smak jest obłędny. Mm.